Siemanko widzowie, w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj gramy w prawdziwe życie w PCD, w Polish Car Driving. No ja już od rana jestem w robocie, nie wiem, co tu się stanęło. Od rana jestem w robocie, więc musimy już jechać. I robimy dwa przewozy, do Sławna jedziemy teraz, do Dino. A następnie jedziemy ze Sławna, jedziemy do Darłowa i tam stoi już moje auto i będziemy jechać do domu. Do domu. Poprawimy sobie troszkę. Dobra. Więc jedziemy sobie. O Boże święty. Ech. Boże, ci ludzie, ja to serio jeżdżę. No, dawno nie nagrywałem też, bo nie mam kiedy i nie wiem, co nagrywać. Dzisiaj sobie wymyśliłem, że prawdziwe życie, tylko nie mam... O Boże święty. Nie mam nikogo, który by mi w tym pomógł, powiedzmy, coś nagrać. Powiedzmy, nie wiem, żeby nie zdradzać jakichś sekretów. Dobra, wyprzedzamy. O Boże, przed zatoczką, żeby się wyrobić. Oe, nie wyrobiłem się. Zmieniamy pas. Trochę zwolnić. Co trąbisz? Dobra. <clears throat> No, zbieramy na najdroższy autobus. On kosztuje 400 ileś chyba, bodajże. Więc przed nami jeszcze długa droga. Oczywiście dzisiaj nie będziemy zarabiać 400 tysięcy, bo to by nam zajęło 8 godzin. Ale dobra. Dojeżdżamy do Doni. Się widzimy, jak podepnę przyczepę już. O Boże święty, wypadek żebym miał. Już się widzimy, jak podepnę następnym. Dobra, podpinamy już naczepę i będziemy jechać. Kolejny przewóz. Już na szczęście ostatni, bo się też noc robi. To można... O chłop. Coś mi ta ciężarówka to serio bursuje.
No ale dobra. No to jedziemy. Nie wiem, czy mówiłem, no ale dzisiaj prawdziwe życie gramy. Więc ten. Ta ciężarówka miała mega dobre kiedyś te <clears throat> hamulce, a teraz jakoś nie ma dobrych hamulców. Więc nie wiem, co się stało, no ale dobra. Kierunkowskaz. I jedziemy. No to jedziemy i jak dojedziemy, będzie trzeba sobie pójść pod stację. Nie, gdzie ja stoję? A dobra, ja stoję tam. Ja stoję na parkingu, to zaraz tam przyjdę. Więc spotykamy się, jak dojadę. Dobra, już dowiozłem sobie to i wsiadłem do auta i teraz jedziemy do domu. Bo w dzień będzie trzeba do Sławna jechać, trochę sobie spraw tam pozałatwiać, więc jedziemy. Dobra, włączamy długie, bo nie ma na tym odcinku tego. To jedziemy. Może uda mi się V-Maxa jego wyciągnąć. <laughs> Dobra. O, tu eleczka dobrze, że wyjechała, bo by był wypadek. Dobra, V-Maxa jedziemy. Zwolnimy trochę. Dobra, przetniemy sobie trochę tędyk. Czasami tak jeżdżę. Nie? No to normalne, no nie? O, tu trzeba hamować, bo nie wyhamuję. Dobra, widzimy się, jak dojadę do domu. Dobra, dojechałem. To chyba dzisiaj będzie na tyle. Taki nudny ten filmik, no ale od czegoś trzeba zacząć, nie? No to to będzie na tyle dzisiaj. No to nara.